Cześć, nazywam się Iwona Pękala-Popek. Witam Cię serdecznie w następnym odcinku mojego programu Proste jak kwiaty. Dzisiaj zajmiemy się tulipanami, bo jest teraz dobry czas na tulipany, zima to jest dobry czas na tulipany, tulipany są wszędzie, tulipany są tanie i tulipanów jest bardzo dużo i jest bardzo duży wybór tulipanów, dlatego jest bardzo prawdopodobne, że teraz właśnie lub w przeciągu najbliższych tygodni będziesz miała lub będziesz miał w swoim domu tulipany. Najprawdopodobniej całą paczkę tulipanów, jakby duży, duży taki bukiet, bo jest to czas, że one są tak tanie, że kupujemy je właśnie na całe paczki, czyli po 20-25 sztuk przeważnie. I ja dzisiaj chcę pokazać sposób i chcę pokazać Wam, jak można sobie troszeczkę inaczej zaaranżować tulipany, żeby to nie były takie zwykłe, zwykłe kwiaty stojące tylko w wazonie, tylko jak ułożyć z nich bukiet, żeby był troszeczkę inny. I nie musi to być jakiś super wyszukany bukiet, nie o to mi chodzi, tylko chodzi mi o to, żeby to była taka kompozycja w wazonie stojąca, która po prostu różni się czymś od takich zwykłych tulipanów. I do tej właśnie pracy, i do tego zmienienia, do tej zmiany wizerunku takiego bukietu właśnie z tulipanów wykorzystam liście takie zielone. To jest Aspidistra. Bardzo popularne liście w kwiaciarniach, myślę, że z łatwością je dostaniecie. Aspidistra występuje w różnych odmianach, czasami jest taka nakrapiana, czyli taka z kropeczkami białymi, albo czasami jest z jakimiś tam paskami też przebarwionymi. Także tutaj też jest wiele możliwości. Jeżeli Wam to będzie pasowało do kompozycji, to możecie sobie wybrać taką bardziej, no chciałabym powiedzieć nowoczesną, ale to nie o to chodzi. Taką bardziej po prostu jakąś taką inną odmianę tej aspidistry. I mam tutaj kilka, pewnie około 10 liści tej aspidistry i pokażę Wam, co można z nimi zrobić, żeby one właśnie wpłynęły na takie zwykłe tulipany i żeby wyglądały troszeczkę inaczej ten bukiet. Do pracy właśnie z liśćmi aspidistry będzie mi potrzebny zszywacz. Będzie oczywiście potrzebny nożyk, być może nożyczki, o jeszcze przyda mi się sekator i za chwilę go sobie przyniosę. I mam zwykły sznurek do związania bukietu, ale nie jest on niezbędny.
Tak wyglądają moje tulipany. One już są takie troszeczkę wyrośnięte. Jeszcze ja przejrzę wszystkie. Widzicie, już niektóre listki się tak nadają do oberwania bardziej. Ten jest jakiś taki też ułamany. To po prostu usuwajcie sobie takie liście z tulipanów. Ale reszta widzę, że jeszcze całkiem dobrze się trzyma tych moich kwiatów, chociaż już kupiłam je kilka dni temu. Okej. Wiecie, co Wam mogę powiedzieć ciekawego na temat tulipanów? Tulipany można przechowywać bez wody. Dosyć długo można przechowywać bez wody, dlatego nawet jak kupicie sobie na jakimś bazarku paczkę tulipanów i później idziecie na jakieś większe zakupy i się okazuje, że przez kilka godzin te tulipany nie były w wodzie, bo były w bagażniku na przykład, to później wystarczy je jakoś tak, nie wiem, mocno owinąć w papier albo w folię. Wszystkie razem wystarczy zebrać wszystkie łodygi, przyciąć łodygi na nowo i włożyć taki bukiet do dużej ilości wody. Naprawdę do dużej, nie tak, żeby stały dotąd, tylko nawet dotąd, do jakiegoś wiaderka z wodą i odczekać sobie kilka godzin i kwiaty będą jak nowe. Czyli nie jest to jakiś magiczny sposób i naprawdę nie wpłynie to źle na kwiaty. Po prostu one napiją się wody i odżyją na nowo. Okej, dobra. Czas na liście aspidistry. Z takimi liśćmi można zrobić kilka fajnych rzeczy. Najbardziej prosty to jest po prostu takie wygięcie do tyłu liścia. I tutaj sobie zszywam taką zszywką i już mam gotowy listek, który później dodam do mojego bukietu. Zrobię sobie około, nie wiem, dwa takie listki i używam zwykłego zszywacza do tego, tak? Kolejny sposób fajny to jest na przykład rozerwanie liścia. Zobaczcie. Rozrywam go. Możecie do tego użyć noża, ale to bardzo fajnie się rozwija. Mam taki rozerwany listek na pół i teraz jedną połówkę zaplatam sobie w tą stronę i zszywam. Trzyma się. A drugą połówkę, powiedzmy troszeczkę niżej nawet, sobie zaplatam do środka. Uwaga na palce. Ok. I już mamy coś takiego. Niby coś zwykłego, ale wygląda trochę inaczej. Kolejny listek. Taki chcę, żeby był... Ok. Żeby był taki giętki. Zginam ten listek mniej więcej tak tutaj.
W ten sposób i robię sobie trąbkę. Trąbkę sobie robię z liścia. Zszyło się? Zszyło się. I mam taką trąbeczkę, taką tutkę z liścia, którą też gdzieś tam włożymy do środka bukietu i ona nam rozepcha trochę ten bukiet i będzie jakby dzięki temu bukiet będzie się wydawał większy. Co jeszcze mogę zrobić? Podzielić taki listek na więcej niż tylko na dwie części, powiedzmy na cztery. Ok, tutaj już w pewnym momencie, tak o właśnie w połowie tego liścia ten nerw już jest taki bardziej mocny i się nie chce dalej tutaj mi przerywać. Dlatego też uważajcie, żeby później nie rozerwać tak tego liścia, żeby się nie zniszczył. I też możemy sobie tutaj porobić takie, a zobaczcie, coś takiego mi wychodzi nawet. Także możecie sobie kształty dostosować jak chcecie. Ok, zobaczcie, coś takiego ciekawego. Naprawdę z takimi liśćmi aspidistry można zrobić bardzo wiele. To co, mamy kilka takich listków, kilka takich rożków, kilka takich paluszków, <laughs> kilka takich jakichś wymyślonych tych listków i po prostu układam sobie bukiet. Układam bukiet standardowo, ale tak mniej więcej tak co drugą, trzecią roślinkę. Oczywiście będę tutaj skracała to wszystko do jednej długości. Tak troszkę poniżej, tak? Poniżej główki tutaj tego tulipanka, tak żeby to rozszerzenie, tak? Było gdzieś mniej więcej tutaj pomiędzy już główką samego kwiatu, pomiędzy płatkami. I Ułożyłam już bukiet, tak on wygląda. Jak widzicie, jest większy taki w swojej objętości, a to tylko za sprawą kilku dodatkowych liści. Niestety z tulipanami jest taki problem, że one się właśnie przychylają w stronę światła i nawet jak ułożymy te kwiaty tak, żeby powinny być na początku, tak jak powinny być powiedzmy na początku w zamyśle, to później one na przykład wyrastają do góry, tak, albo idą gdzieś do boku do słońca, dlatego też Wam radzę, żebyście nie stawiali takiego bukietu bezpośrednio gdzieś tam na słońcu, przy oknie albo tam, gdzie dochodzi bezpośrednio słońce. Bukiet jest taki normalny, jest taki naturalny bardzo. Wystarczy go włożyć tylko do wazonu ze świeżą wodą i mamy gotowy bukiet i gotową kompozycję, która będzie gościła gdzieś tam w naszym domu, na naszym stole. Mam nadzieję, że będziecie korzystali z tego pomysłu i dodawali, nie wiem, do paczki całej kwiatów liście, na przykład aspidistry, tak jak tutaj pokazałam, żeby troszeczkę bukiety Wasze zyskały na objętości. Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję za dzisiaj i zapraszam na następny odcinek. I pamiętaj, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to, zasubskrybuj. Zapraszam Cię również na mojego bloga o tym samym tytule jak mój kanał, czyli prostejakkwiaty.pl, gdzie zobaczysz więcej zdjęć oraz poczytasz sobie więcej informacji na temat tulipanów, o tym, jak się z nimi obchodzić i jak o nie dbać, żeby jak najdłużej wyglądały pięknie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Iwona Pękala-Popek, pa pa!